Czyli nie mamy mapy, schematu ani harmonogramu? Cudowna organizacja. Pójdę do papy Smerfa, żeby powiedział mi więcej o tej misji.
O, hej! Nadal smerfizujesz?
Witaj, papo Smerfie. I jak wiesz, zgłosiłem się na ochotnika. Planowałem niedługo wyruszyć, ale potrzebuję jeszcze kilku informacji.
Ależ oczywiście. Musisz smerfnąć do źródła Aqua Magnifica w obozie Dzikusa. Ale najpierw spotkaj się z Pracusiem na polanie. Naprawia właśnie most, który prowadzi do obozowiska naszego przyjaciela.
W porządku, papo Smerfie. Starannie zapamiętałem te informacje. Mam nadzieję, że Pracuś naprawił już most. Nie chcę zbyt długo czekać.
O, cześć!
Cieszę się, że papa Smerf mi ufa, ale to naturalne. W końcu jestem jego prawą ręką. Wykonałem każdą misję, jaką kiedykolwiek mi powierzył. Dobrze, muszę się jak najszybciej spotkać z Pracusiem na polanie. Halo? Osiłku? Smerfujesz mnie?
Niestety tak, ważniaku. Czego chcesz?
W ziemi ukrywa się złostwór. Nie jestem pewien, czy uda mi się przejść.
Po pierwsze, postaraj się uchylić przed jego pociskami. Byłoby kiepsko, gdyby trafił cię w głowę. <laughs> Jeśli się zbliżysz, natychmiast się schowa. Z ziemi będzie wystawać tylko mała łodyżka. Spróbuj na nią wskoczyć i potraktować ją smerfopraskiem.
Co się tu smerfuje?
Zaatakowały nas złokule. Nie cierpię złokul.
Gdzie są teraz? Już ja im pokażę, gdzie smerfy zimują.
Poszły sobie. Wysmerfowały osuwisko, które zablokowało przejście. Nie cierpię złokul i zablokowanych przejść.
Ja też, Marudo. Może pomożesz mi znaleźć inną drogę.
Nie cierpię znajdować innych dróg.
Dobrze, rozumiem. Zajmę się tym sam. Jeśli uda mi się wspiąć wystarczająco wysoko, być może będę w stanie to zniszczyć.
O, cześć!
Halo? Papo Smerfie? Otworzyłem przejście dla smerfów!
W porządku, ważniaku. Możesz...
Chwilę, muszę się rozłączyć. Chyba mam towarzystwo. Halo? Papo Smerfie? Przepraszam, że cię niepokoję. Odwiedził mnie niespodziewany gość, ale jak widać, już się go pozbyłem.
Rozumiem. Co chciałeś mi powiedzieć? Wszystko smerfuje się po twojej myśli?
Tak. Smerfy, które były uwięzione w lesie, mogą już wrócić do wioski.
Świetnie. Nie zajmuję ci więcej czasu. Do zobaczenia.
Dobrze, mogę iść dalej. Muszę się dostać wyżej. Ta złokula jest znacznie większa niż inne. Albo potrzebuję nowych okularów. Super! Halo? Czy ktoś mnie słyszy?
Halo? Ważniaku? To ja, Głuptas.
O nie, ten to na pewno mi nie pomoże. Smerfnąłem przed chwilą otwarty prezent obok krzyżyka narysowanego na ziemi.
Prezent? Dla mnie? Co było w środku?
To będzie trudna rozmowa. Nic. To pewnie kolejny kiepski żart Zgrywusa. A właśnie, gdzie on jest?
Może poszedł wysmerfować coś, co mógłby włożyć do mojego prezentu.
Tak, głuptasie, pewnie masz rację. Dobrze, muszę iść dalej. Może go znajdę.
Halo! Jest tam kto?
To chyba głos Zgrywusa. Sprawdźmy, co się dzieje.
Pomóż mi, ważniaku! Przysięgam, że to nie jest kawał!
Wielkie smerfy! To miejsce jest przesmerfnięte skażeniem. Wyrosła tu też złoklatka. Muszę zdążyć, zanim zjawi się tu Gargamel. Nie martw się, Zgrywusie, wyciągnę cię stamtąd. I hop! Dobrze. Jeszcze jedno serce i złoklatka się otworzy. Hopla! I hop!
Dzięki, ważniaku. Gdyby nie ty, wpadłbym w łapska Gargamela. Ach, to byłby wyjątkowo nieśmieszny żart.
Jak właściwie wpakowałeś się w tę sytuację? Widziałem odpakowany prezent i znak na ziemi.
Chciałem spłatać figla Pracusiowi. Przygotowałem prezent, który miał wpaść mu w ręce w momencie, kiedy stanie na znaku. Uwierz mi, że niełatwo było go przyszykować.
Wierzę ci, Zgrywusie.
Właśnie miałem się schować, kiedy nagle znikąd pojawiła się zło kula i mnie przestraszyła. Niechcący sam wszedłem na krzyżyk i mój własny prezent smerfnął mi w twarz.
Haha, w końcu się przekonałeś, jak śmieszne są twoje żarty. Szkoda, że to przegapiłem.
Spanikowałem i uciekłem. Nie patrzyłem, gdzie biegnę i dałem się schwytać tej złoklatce.
Może następnym razem zastanowisz się, zanim zrobisz komuś głupiego psikusa. Dobrze, wracaj do wioski. Ja muszę iść dalej.